Siema. Yy, dzisiaj będziemy oglądać pojedynek dwóch graczy i będziemy ogółem ich sprawdzać. Jestem ogółem na Vanishu i przypominam wam, żebyście zostawili łapkę w górę i suba. A więc my zaczynamy oglądać. Jest mocno. Czekajcie. Yy, yy, sprawdzamy ekwipunek tego gracza. Dobra, nie miał na początku jak się bić. Teraz ma. Dobra, jeszcze raz zrobimy teraz invi e, C e, cyk, pyk. E, na chwilę weźmiemy jakby. Zobaczymy. Teraz coś napiszę, nie będziemy mieć jak się bić. O, wkurzony jest. Dobra, a teraz sprawdźmy N V C, N V C. Jestem G G. Mm, o kurde, on ma dobry też mieczyk. Totemy mu można zabrać. Tarczę, dobra. Yy, hmm. E, nie wnikam. Jeszcze raz. I V C. Mm, tego gracza. X. Dobra. A więc możemy mu zabrać to, to i damy to y, in V C i jestem G G. Na przykład zamiast łopaty możemy mu to dać. To. E, C. Dobra. Mój wygląda tak. E, a sprawdźmy jego. Ma tylko naprawy. E, C I X. Dobra, widać, że ma... Widać, że ma totem. Mm. X-Texter. Dobra, znowu sobie to przesunął. Na chwilę mu to weźmiemy. X, X-Texter. Yy, dajemy mu to do tego. Zabieramy totem. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Ale teraz mam trolla. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ten, ten, ten już nie ma jak. Ten już ucieka tylko. Yy, game.
Keep inventory. Footballs. W ogóle ten zaraz zginie. E, wejdźmy tam i zobaczmy ich bitwę. O, ci już po schodkach wchodzą bardzo ładnie. Widać, że ich tekster już nie ma jak się obronić. Nie ma jak. Dobra, zabierzmy mu e, eksy, e, przepraszam, eksy, e, X-Texter. <clears throat> A ten shulker box? Zobaczmy sobie go gdzieś daleko. Nie wiem, może tu? O kurde. O kurcze. O, przy okazji co kilo wezmę. Dobra. No i papa. Oddawaj. In. V C. Texter. Dobra, oddamy mu ten miecz. Skąd on to ma? Yy, in V C. I sprawdźmy yy, jeszcze raz go. Dobra. A in V C jestem G G. Dobra, a trzeba mu wsadzić tą zbrojkę tam. Gdzie on? Dobra. In V Z jestem G G. Możemy mu dać to, to i to i to. Niech ma. Damy mu też totemy. Zrobimy takiego pranka jeszcze. T P X Texter do mnie. Dobra. Jeszcze raz. O, wyszedł. A chciałem go akurat tepnąć. O. Zaraz wejdziemy sobie i sprawdzimy, co się dzieje. Już film ma pięć minut, no to nowy rekord. Dalej zastanawia reakcja tego to gracza. On zaraz będzie pisał. E, tepnijmy go może gdzieś indziej, to będzie może śmieszne, może nie. Dobra, no to typy, y, tyk.
Sprawdźmy go. Patrzcie, nie ma nic. Nie ma nic. O, o, mieczek mu usunęło. Mm. W tym momencie ten oto gracz prowadzi live'a. Jak, jak jego nick taki, takie konto na YouTubie. Ale zobaczmy, co tu się teraz stanie.
Ty patrz, jak on teraz.
E, wszedł mi ktoś do pokoju i sprawdzamy dalej. To się wytnie. E, co? Dobra, e, X, e, Xtexter. Sprawdźmy. Dobra, ma diament, dobra. E, umiarę jesteś dobry, X D. Nie, e, in V six Texter. Gdzie on to ma? I sprawdźmy jego I V C, jestem G G. Dobra. Gites? X on myśli, że ten, że oni go mają. A się co widzowie, ja sobie go wezmę. <sighs> E, nieważne. Oglądam, słyszycie na live X D. Um, weźmy mu jeszcze raz ten kill off, znaczy co? Mieczyk. I V C, I V C X Texter. Dobra, teraz nie ma mieczyka. Sobie poczekamy. Mamy tu mieczyk, widzowie, jego. Taki super miecz. Sprawdźmy, czy go zauważy. No nie ma go. No ucieka! Ucieka, patrzcie widzowie, ucieka, ucieka. No nie ma mieczyka i ucieka normalnie. Dobra, teraz poszedł do bazy, tylko sprawdzę na drugim kompie, na drugim monitorze, sorry. Yy, ten, co on robi? No i jakby opóźniony jest live i on ucieka i coś tam mówi, że przestańcie, przestańcie, proszę. <clears throat> Dziwne ma live'y ogółem. Zapłacisz mi za set, jak padnie.
Do ba do ba do ba do ba do.
Dobrze. A oni się kłócą, to jest, naj, to jest najlepsze, że byli najlepszymi przyjaciółmi. Zos... Nie mamy krzyka, nie. Jeszcze raz. E, Invisi. E, Xtexter. No ma tu mieczyk, nie wiem, o co on teraz chodzi. O, schował gdzieś go. Dobra, yy, jeszcze raz. In, V C, Xtexter. Dobra, i mam. Super mieczyk. No i dawaj, dawaj, jestem G G. Hełm mu padł, patrzcie widzowie. Walka. <clears throat> Boże, film ma dziesięć minut, bo będzie się dużo, długo montował. Jestem przyzwyczajony do dwóch lub pięciu minut. Patrzcie, ucieka, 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 widzicie? To jest taki koks, a niby, znaczy to jest niby taki koks, a wszystkiego się boi. Oczywiście mam flya włączonego. No i I P będziecie mieli pod koniec filmu. O, jednak ma. To in... Yy, dobra. Xtexter. O. Patrzcie, patrzcie. Ten nie ma jak już się bić. Jakby, no, in... Easy Xtexter. Nie ma jak, nie ma jak. Dobra, żeby nie być hamem, mm, in V C Xtexter. I dajmy mu ten miecz. O nie, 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 nie. Jinx? Mm. Dobra, masz. On się dziwi, co tu się dzieje. <laughs> Ej. Widzowie. Gdzie jest mój miecz z ostrością dwadzieścia? Przepraszam, piętnaście. Jakby oczywiście oddam im te miecze po odcinku. Ale swego nie umiem znaleźć, tak to mi pomógł. Dobra. Muszę mu pomóc z ostrością pięć. A ja sobie biorę seta. Jestem G G, pisze, że mów po polsku, ale to jest Amazing na sto procent. Nie wiem. Dwóch graczy go kojarzyło z tego serwera z P V P. Tylko, o, tu chyba jest mój miecz, ale dobra. Ja chcę zobaczyć, co oni zrobią. Się tu kłócą.
Y, gdzie jest? Jestem G G. Dobra, czyli robimy tak. Y, T P Xtexter do, do mnie. Zobaczymy, co się teraz stanie. Y, Xtexter wyszedł, więc chyba koniec live'a. No. A więc naura.